Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Punkt S jest minus cztery, siedem i jest środkiem odcinka P Q. A gdzie Q jest równe siedemnaście dwanaście. Zatem, zatem punkt P ma współrzędne. I zobaczcie, moi kochani, rysujemy sobie taki odcineczek. Tu jest środek w punkcie S równe minus cztery i siedem. A Q jest tutaj skrajny i on ma siedemnaście, dwanaście. Jak mamy policzyć właśnie tutaj tego P, współrzędne, które są x, y? Ano, troszkę trudniej niż jakbyśmy mieli skrajne, ale damy radę. X plus siedemnaście, sumujemy x te skrajne i w ten sposób, jak podzielimy na dwa, to musi wyjść nam minus cztery. Pierwsza współrzędna środka. Czyli mnożymy razy dwa obie, żeby się pozbyć tego dwójki z mianownika. Tu zostaje nam x plus siedemnaście, a tu zostaje minus osiem. I wystarczy teraz obustronnie odjąć siedemnastkę. Wtedy x nam tu zostaje minus dwadzieścia pięć. Już się możemy domyślać, że to będzie odpowiedź ta. Ale jeszcze sprawdźmy y-ową. Y-owa tak samo, czyli y plus dwanaście na dwa musi nam dać siódemeczkę. Czyli jak pomnożymy razy dwa obie strony, o Jezu, ale ta ułomna dwójeczka wyszła. Mamy y plus dwanaście równa się czternaście. Odejmujemy dwanaście po obu stronach i mamy, że y równa się dwa, czyli jednak wyszło tak, jak założyliśmy. Pamiętajcie, środek odcinka sumujemy x-owe skrajnych, dzielimy na dwa, wychodzi współrzędna środku odcinka. Z y-ami to robimy to samo, sumujemy je i dzielimy na dwa, czyli średnia matematyczna tych dwóch punktów daje nam drugą współrzędną środka. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku.